Cześć, tu Paweł Buczek z kanału Na Muchę. Jestem w Bridgnorth, małej farmie, gdzie są same pstrągi. O, nie udało mi się dzisiaj żadnego złapać. No szkoda, trudno, bywa i tak. Ale i tak zapraszam. Where are we?
We are at Hurst Farm in Shropshire, up by Bridgnorth. It's a stock lake with rainbows in, and we're trying to catch one with no success so far.
You catch anything?
<laughs> Not even a bite.
No, you still got, that means I still got a chance.
Yeah, we got a chance.
Fajne miejsce. Można trochę poobcować z naturą. Bardzo ładne miejsce, dookoła same pola. O tej porze roku to już chyba wszystko zebrane, ale bardzo dużo alg w tym jeziorze o tej porze roku. Myślę, że warto by się tu wybrać gdzieś w okolicy grudnia, stycznia. Może woda po prostu zrobi się bardziej przejrzysta. Na razie bardzo ciężkie warunki, zresztą widać chyba, że zielony osad wcale nie pomaga, wręcz jest na odwrót. Co nie zmienia faktu, że bardzo fajnie, urocze miejsce. Come on, fishy, fishy. Come on. Come on, fishy, fishy. John, you got any? Nothing at all. You're not a legend anymore.